Przed nami kolejny mroźny dzień, o czym będzie opowiadać Ksenia Chlebicka. Dzień dobry, Kseniu.
Dzień dobry.
No to co, ta noc, która była za nami teraz, była zimniejsza niż ta poprzednia?
To zależy gdzie, ale tak naprawdę dwie ostatnie noce były najzimniejsze. Ta, która nadchodzi, będzie już cieplejsza i w ogóle już dzisiaj na zachodzie, na południu kraju poczujemy delikatne ocieplenie. Jutro w całej Polsce zrobi się cieplej, ale nie cieszmy się, dlatego że weekend ponownie może przynieść zdecydowanie niższą temperaturę. Całodobowy mróz, chociaż niekoniecznie na poziomie minus 25 stopni, a dokładnie tyle wskazują teraz termometry w Olsztynie, więc poranek jest naprawdę zimny. My zerkamy na Gdańsk. W Gdańsku Motława zamarznięta. No powiem szczerze, że mnie te obrazki osób, które wędrują po zamarzniętej rzece, delikatnie mówiąc, przerażają. Ja zdaję sobie sprawę, że z takimi mrozami nie mieliśmy do czynienia od wielu, wielu, a właściwie od kilkunastu lat. Natomiast nadal ja apeluję, są lodowiska wyznaczone do tego miejsca i naprawdę nie należy chodzić po zamarzniętych akwenach, bo chociaż wydaje się, że pokrywa lodu jest naprawdę gruba, to nigdy nie mamy gwarancji, co tak naprawdę znajduje się pod lodem i jak ten lód wygląda. No to teraz zobaczmy już mapę Europy i tu delikatne zmiany, dlatego że niezmiennie decydujący wpływ na pogodę w Polsce ma arktyczny, ale i pogodny wyż z nad Skandynawii, chociaż już okoliczne niże, bo warto zauważyć, że nad Atlantykiem, nad Francją, nad Hiszpanią tu już pojawiają się najczęściej deszczowe, ale miejscami w Alpach też deszczowo-śnieżne fronty atmosferyczne, wilgotne i tym sposobem na południu Polski my też dziś zobaczymy po pierwsze na termometrach wyższą temperaturę, ale po drugie zdecydowanie więcej chmur. Dzisiaj 13. To jest taka symboliczna liczba, dlatego że 13 stopni w Atenach, w Rzymie i w Lizbonie to trzy najcieplejsze stolice. Ateny dosyć pogodne, ale Rzym i Lizbona pochmurne, a nawet deszczowe. I 13, ale już na minusie też w najchłodniejszej stolicy, a konkretnie w Mińsku. Mińsk, Warszawa, Berlin czy Helsinki, Sztokholm pogodne. Poza tym większość stolic pochmurna, a nawet deszczowa. No w tym momencie mamy do czynienia z absolutnie bezchmurnym niebem. To było widać też w nocy, jeszcze widać, bo przecież dni, choć systematycznie dłuższe, no to nadal o godzinie 6:19 ciemno. Natomiast w nocy widzieliśmy mnóstwo gwiazd, widzieliśmy pełnię księżyca i o poranku za chwilę zobaczymy pełnię słońca na Lubelszczyźnie, na Mazowszu, czy na Suwalszczyźnie i na Warmii, na Mazurach, ale tu wszędzie najchłodniej, bardzo często minus 21, 23 czy nawet minus 25 stopni. Ale na zachodzie i na południu cieplej i najcieplej, podobnie jak wczoraj w stolicy Tatr, minus 6 stopni.
W Zakopanem, a w najcieplejszym momencie dnia w stolicy Tatr, ale też na Dolnym Śląsku, na Opolszczyźnie nawet będziemy oscylować na granicy zera, więc zdecydowanie cieplej. Wczoraj w Warszawie minus 11, dziś minus 8 stopni, minus 11 natomiast w najcieplejszym momencie dnia w Suwałkach i tu niezmiennie najchłodniej. Północ i centrum pogodne, słoneczne, więc ten mróz jest troszeczkę łatwiejszy do zniesienia, ale no i to jest bardzo ważna informacja. Porywy wiatru, przede wszystkim w pasie wybrzeża, mogą osiągać prędkość do 60 km na godzinę, ale silniejszy wiatr również na Kujawach, chwilami w Wielkopolsce, a to oznacza, że oczywiście temperatura odczuwalna będzie niższa. Na drogach właśnie wiatr może utrudniać jazdę na północy i północnym zachodzie, na południu opady śniegu, ale ewentualne oblodzenia mogą pojawić się wszędzie. Mimo tego, że naprawdę mróz daje się we znaki, w większej części Polski niezmiennie korzystne warunki biometeo. No i teraz mapa, na którą najmniej czekałam, bo najbardziej się też jej bałam, raport smogowy. W Białymstoku już alarmująca jakość powietrza, jest bardzo źle w Olsztynie. Toruń, Włocławek, Warszawa, Łódź, Lublin, Tarnów, Zakopane. Tu niestety wszędzie pojawia się smog i w takiej trudnej sytuacji naprawdę warto sprawdzić w aplikacji Pogoda Interia jakość powietrza w swojej miejscowości, bo też nie wszystkie przecież miasta są wyszczególnione w naszym raporcie. Do zobaczenia.
Dużo Państwu opowiadamy o mrozie w naszym kraju, o tych arktycznych temperaturach, ale mówimy także o tym, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych, bo przecież część Stanów Zjednoczonych także zmaga się z tą niską temperaturą, z tym atakiem zimy. No i teraz pokażemy Państwu zwierzęta, które cieszą się z tego, że jest...
Zawsze ktoś się cieszy.
Tak, zawsze ktoś się cieszy, więc teraz pokażemy Państwu amerykańskie pingwiny, które rzeczywiście czerpią dużo radości z tej temperatury.